Piątek rozpoczął się dramatycznie w województwie kujawsko-pomorskim. W miejscowości Książki, w powiecie wąbrzeskim, doszło do groźnego zdarzenia na przejeździe kolejowym. Kierowca ciężarówki wjechał na tory, mimo że sygnalizacja świetlna wyraźnie wskazywała czerwone światło. Kilka sekund później w pojazd uderzył pociąg Intercity Niegocin, kursujący na trasie Olsztyn-Wrocław. Na pokładzie składu znajdowało się stu dziewięćdziesięciu ośmiu pasażerów. Jak poinformował bryg Piotr Rogowski z Państwowej Straży Pożarnej w Wąbrzeźnie, nikt z podróżnych nie odniósł obrażeń. To prawdziwe szczęście, biorąc pod uwagę skalę zderzenia. Lokomotywa została jednak poważnie uszkodzona, rozbita szyba i zniszczenia mechaniczne uniemożliwiły kontynuowanie podróży. Choć kabina pojazdu znajdowała się już poza torami, uderzenie pociągu w naczepę spowodowało ogromne zniszczenia i zatrzymało ruch na linii. Przez ponad godzinę pasażerowie czekali na zastępczy skład, którym mogli kontynuować podróż. Dzięki szybkiej organizacji ewakuacji przez Straż Pożarną, policję i obsługę kolei udało się uniknąć chaosu. Wszyscy podróżni ostatecznie dotarli bezpiecznie do celu. To zdarzenie pokazuje, jak sekunda nieuwagi i splot niefortunnych okoliczności mogą doprowadzić do tragedii na torach. Eksperci podkreślają, że oślepienie przez słońce to częsta przyczyna wypadków, zwłaszcza wczesnym rankiem i późnym popołudniem. Dlatego tak ważne jest zachowanie maksymalnej ostrożności, szczególnie w rejonie przejazdów kolejowych, gdzie ryzyko jest największe.